Co zrobić, kiedy firma przestaje zarabiać na wzroście? Dzisiaj porozmawiamy o dosyć nietypowej sytuacji w skalowaniu, czyli o tym, kiedy przychody rosną, ale zyski już niekoniecznie. Miałam okazję rozmawiać całkiem niedawno temu z właścicielem z jednej z firm produkcyjnych, który zaczynał od kilkudziesięciu osób i w dosyć krótkim czasie postanowił zwiększyć swój zespół dwukrotnie. Powód był prosty. Chciał po prostu wyskalować swój biznes, zwiększyć moce produkcyjne, zwiększyć możliwości sprzedażowe zespołu. No i niestety startował od pięćdziesięciu dwóch osób. W osiem miesięcy ta liczba się dwukrotnie zwiększyła, ale przychody spadły o dokładnie trzy procent. Dlaczego tak się dzieje? No cóż, kiedy przychody rosną, ale spada nam zysk, to jest to zły sygnał dla całego biznesu. W tym odcinku porozmawiamy o trzech najważniejszych momentach, w których wzrost wcale niekoniecznie oznacza dobrą informację. Porozmawiamy o tym, co zżera naszą marżę i o tym, co zrobić, aby taka sytuacja nie nastąpiła. Zapraszam. No dobra, to co? Zaczynamy od pewnego paradoksu, dosyć ciekawego. Wiele firm ulega pewnej magii, to znaczy uznaje, że skoro tak szybko rozwinęły się przez ostatnie miesiące czy też lata i wzrosty są całkiem fajne, to znaczy, że jeżeli powtórzymy dokładnie te same mechanizmy i te same sposoby działania, to bardzo szybko będziemy w stanie osiągnąć dwu, trzy, pięcio czy dwudziestokrotny wzrost. No niestety, nie tymi metodami. To, co idealnie nadawało się na start biznesu, na przetestowanie koncepcji, niekoniecznie już nadaje się do skalowania. Dlatego te metody po prostu nie będą nam działały. Trzy pułapki, którym najczęściej ulegamy, w które najczęściej wpadamy na etapie skalowania. Pierwsza z nich to jest to, że biznes rośnie wykładniczo. Jeżeli mamy pięciu pracowników w organizacji, to generalnie między pracownikami dochodzi do dziesięciu interakcji, dziesięć relacji w takim biznesie mamy. Natomiast jeżeli w organizacji zatrudnionych jest pięćdziesiąt osób, to tych interakcji, tych relacji biznesowych możemy mieć ponad tysiąc dwieście. Co to oznacza? To oznacza, że każda z tych interakcji jest pewnym kosztem dla biznesu. Każda z tych interakcji może być formą wąskiego gardła. Każda z tych interakcji jest dla nas kosztem, a nie przychodem. I to będzie powodowało pewną blokadę biznesu po stronie kosztów, po stronie decyzyjności, po stronie po prostu codziennego działania. Druga z pułapek kosztowych, którym ulegamy prowadząc, próbując skalować biznes, to jest to, że dostajemy tak zwaną premię za szybkość.
Płacimy dużo więcej za ludzi, jeżeli rekrutujemy, bo potrzebujemy ich na gwałt. Płacimy dużo więcej za narzędzia czy za maszyny wtedy, kiedy potrzebujemy zainstalować ich tu i teraz. Płacimy dużo więcej za świadczenie usług przez zewnętrznych podwykonawców, dlatego że natychmiast potrzebujemy, żeby coś zostało zrealizowane. No i oczywiście płacimy też premię za błędy naszych pracowników, czy też nas samych, dlatego że nie mamy czasu na ewaluację, nie mamy czasu na usprawnianie procesów, tylko po prostu maskujemy to, co jest realizowane. I trzeci, bardzo, bardzo częsta trzecia pułapka kosztowa, to jest rozmycie odpowiedzialności. Im więcej macie ludzi w swoich zespołach, tym mniejsza jest efektywność jednostki. Dlatego, że każdy coś tam niby robi, ale niestety w większym zespole jest dużo łatwiej maskować swoje działania i jest dużo łatwiej ukryć to, że mamy jakieś spadki zaangażowania, czy też wykonujemy jakąś pracę po prostu bez sensu. No to teraz spójrzmy, co my możemy zrobić i jakie są te momenty, kiedy wzrost biznesu może zabić naszą marżę i może zabić nasz zysk. Takim pierwszym momentem, który ja bardzo często obserwuję u swoich klientów, zatrudnianie szybciej niż rośnie wartość biznesu na osobę. Co to oznacza? Wiele firm, jak przeliczyć zysk na osobę w organizacji, to on z czasem zaczyna nam spadać. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że zatrudniamy ludzi nie dlatego, że jest taka potrzeba, nie dlatego, że wynika nam to z procesów, nie dlatego, że chcemy coś usprawnić, a zatrudniamy dlatego, żeby kolejne osoby biegały z tą taczką i kolejne osoby popełniały te same błędy, kolejne osoby pracowały w tym samym chaosie. Czerwona flaga powinna nam się pojawić wtedy, kiedy drugi kwartał z rzędu nasze zyski w przeliczeniu na pracownika po prostu spadają. To może być chwilowe, ale jeżeli dwa kwartały z rzędu coś takiego się dzieje, to znaczy, że nasza praca idzie na marne, praca naszych ludzi idzie na powielanie błędów, a nie na efektywność, a nie na faktyczne działania i rozwijanie biznesu. Taki przykład miałam okazję obserwować firmę eventową, która bardzo fajnie zaczynała, to znaczy zaczęła od pięciu osób, mniej więcej dwieście tysięcy złotych przychodu na osobę i to w bardzo ciekawy sposób się rozwijało do momentu, kiedy w organizacji zaczęło pojawiać się już kilkanaście osób i wtedy przychody spadły na do stu trzydziestu ośmiu tysięcy na osobę. I wiecie, stupięćdziesięcioprocentowy wzrost, ale wydajność pracowników spada o trzydzieści procent. To jest sygnał, który mówi: hej, nie powielaj błędów, nie idź tą drogą, zatrzymaj się, sprawdź efektywność. Czemu w ogóle takie spadki mają miejsce? Czemu one się dzieją? Czemu pracownicy em, są mniej efektywni, jak jest większa organizacja?
Po pierwsze dlatego, że większość biznesów zatrudnia ludzi nie wtedy, kiedy są gotowe procesy, nie wtedy, kiedy organizacja jest na to gotowa, ale wtedy, kiedy jest od cholery roboty i my potrzebujemy szybko zadziałać. Czyli zatrudniają przed optymalizacją procesu, a nie po. To jest błąd. Po drugie, nowi ludzie za każdym razem, jak przychodzą do organizacji, potrzebują wdrożenia. Nawet jak ich wrzucicie na głęboką wodę, to oni przez pewien czas będą po prostu nieefektywni, przez pewien czas będą popełniali błędy, przez pewien czas będą zadawali dużo pytań albo nie będą mogli czegoś znaleźć. I to jest moment, kiedy będą dużo mniej efektywni niż swoi starsi, bardziej doświadczeni koledzy. I trzeci powód jest taki, że nie ma onboardingu. To znaczy, jeżeli my potrzebujemy sześć, dwanaście, a czasem nawet dwadzieścia cztery miesiące na to, aby ktoś, kogo zatrudniliśmy, zaczął być efektywnym pracownikiem, to to nie jest wina tej osoby, tylko z dużym prawdopodobieństwem to jest wina tego, że my żeśmy tej osoby nie wdrożyli i nie przygotowali. Jak sprawdzić, czy nam to działa? Po pierwsze, zachęcam Was do tego, żebyście dzielili i przychody, i zyski przez liczbę swoich pracowników i sprawdzali, jak spada bądź rośnie, albo czy utrzymuje się na tym samym poziomie ta wartość. Licz to kwartalnie, licz to miesięcznie, sprawdzaj mechanizmy, sprawdzaj, co się zadziało, spróbuj porównywać to do podobnych okresów w poprzednich latach. Spróbuj przyrównywać to, jakie decyzje zostały podejmowane w Twojej organizacji, czy jakieś inwestycje się pojawiały, czy jakieś nowe procesy i wyciągaj jak najwięcej wniosków, dlatego że ten wskaźnik będzie powodować, jeżeli się nim nie zaopiekujesz, że po prostu będziesz mnożyć chaos, a nie faktycznie skalować biznes. Drugi moment, w którym rzeczywiście pojawia się to zagrożenie, to jest to, że obsługujemy klientów drożej niż rok temu. No i jeżeli jest tak, że ja pozyskałam klienta i ten klient wraca do mnie z tą samą fakturą, co klienci rok temu czy dwa lata temu, ale koszt obsługi tego klienta będzie nam rosnąć. Rośnie nam C A C, ale wartość życiowa klienta L T V cały czas stoi w miejscu, to to jest czas, żeby pojawiła się czerwona flaga, to jest czas, żeby przyjrzeć się temu, co tak naprawdę się zadziało w organizacji. Jeżeli macie, nie wiem, agencję marketingową, albo jeżeli macie firmę szkoleniową, która systematycznie kupuje pewne usługi i zaczynaliście od tego, że ludzie przychodzili z rekomendacji, ludzie przychodzili dlatego, że mieliście znaną markę, więc ten C A C to było zero złotych. Ale teraz, ponieważ pozyskujecie z prospectingu, wydajecie masę pieniędzy na marketing, to C A C to jest osiem tysięcy złotych, ale dodatkowo wdrożyliście nowe narzędzia, zatrudniliście więcej ludzi, więc ten koszt samej obsługi też Wam urósł. No to niestety może być tak, że coś jest nie tak z naszym albo grupą docelową, buyer personą, albo jest tak, że my źle skalkulowaliśmy naszą usługę, albo jest tak, że po prostu klienci, którzy do nas docierają, wymagają trochę innego modelu pracy. Niestety Jeżeli pracujemy nad pozyskiwaniem klientów, najpierw mieliśmy ich z rekomendacji, a dzisiaj ci klienci do nas przychodzą dlatego, że po prostu płacimy za to, to pamiętajcie też, że będzie spadała jakość tych klientów. Ci klienci wiedzą mniej na temat naszej usługi, są mniej przygotowani do niej, tak naprawdę wymagają większego wsparcia. Może być tak, że procesy sprzedażowe będą większe, dlatego że kiedyś, jeżeli mieliśmy klientów z rekomendacji, to tak naprawdę skuteczność procesu sprzedażowego mogła być dziewięćdziesiąt procent, a dzisiaj, kiedy wpadają klienci tacy zupełnie przypadkowi, trzeba robić większą, bardziej skomplikowaną kwalifikację, trzeba się przyglądać temu, jakie są ich potrzeby, trzeba więcej czasu wdrożyć i zrobić, żeby zamknąć ich porządnie, to ten koszt też nam rośnie i ten czas będzie dłuższy. I to też, słuchajcie, jest coś, co niestety będzie miało wpływ na to, czy finalnie nie gubimy tutaj trochę naszych pieniędzy. Trzeci moment to jest moment, w którym infrastruktura w organizacjach rośnie szybciej niż przychód. Często taką czerwoną flagą może być to, że próbujemy wdrażać systemy, próbujemy wdrażać nowe narzędzia, próbujemy kupować coś na te lepsze czasy. To niestety powoduje, że nasze przychody będą rosły zdecydowanie wolniej niż nasze koszty. I to jest mądre, kiedy my żeśmy sobie to policzyli, że faktycznie nam się tak będzie opłacało, bo nie ma sensu kupować teraz coś tak na próbę albo tymczasowego, bo koszt potem na przykład przenoszenia danych z jednego systemu E R P do drugiego jest zbyt duży, albo też koszt wymiany biura może być zbyt duży, w związku z tym już to docelowe kupimy. Natomiast uważajcie, żeby się nie przeliczyć. Jeżeli zatrudniacie za dużo managementu, no bo um, chcecie, żeby było dużo osób, które są kluczowe w organizacji, ale dzisiaj wcale nie potrzebujecie tych osób, to tak naprawdę mnożycie chaos organizacyjny. Jeżeli kupujecie więcej narzędzi biurowych, jeżeli kupujecie więcej sprzętu czy też oprogramowania niż potrzebujecie, to także ani ludzie z tego nie będą korzystać, ani procesy tak naprawdę na tym nie wygrają, ani nic mądrego w organizacji więcej się nie zadzieje. Jeżeli budujecie taką korporację zamiast skalować systematycznie swój biznes, to także to po prostu nie zadziała. Jak zrobić sobie szybki test, czy popełniacie te błędy? Ja zawsze zachęcam do tego, żeby mierzyć, liczyć. Podzielcie sobie tak naprawdę wszystkie swoje koszty na H R, na management, na biuro, na back office, na prawo, na obsługę I T i sprawdźcie, czy przypadkiem nie przekraczacie dwudziestu procent tych kosztów, jeżeli urośliście i jesteście organizacją mniejszą niż pięćdziesiąt osób. Dlatego, że jeżeli te koszty back-office'owe, te koszty H R-owo, managementowo, prawno-I T to jest więcej niż dwadzieścia procent w organizacji liczącej mniej niż pięćdziesiąt osób, to z dużym prawdopodobieństwem przesadziliście w działaniach paraoptymalizacyjnych, bo one niestety w związku z tym, że nie pomagają optymalizować organizacji, to po prostu będą tylko i wyłącznie kosztować. I trzecia sytuacja, gdzie tak naprawdę gubić możemy te nasze, te nasze przychody, czy te, te nasze zyski na etapie wzrostu i rozwoju, to jest to, że taką mamy formułę szybkiej diagnozy. To znaczy nie badamy rentowności organizacji, nie sprawdzamy, co tak naprawdę, nie porównujemy tego do różnych okresów organizacji, nie mierzymy rzeczy, które są istotne. Co można mierzyć? Przychód na pracownika. Podziel to i za ostatnie dwanaście miesięcy, i poprzednie miesiące. Sprawdź, co się dzieje, jeśli chodzi o poszczególne kwartały. Porównuj do potencjalnie do podobnych okresów w poprzednim roku. Weryfikuj, tak naprawdę rośnie, spada, co z tym możemy zrobić. Czas dojścia do rentowności naszego pracownika. Jeżeli zatrudnisz nową osobę, jak szybko ta osoba zaczyna performować, jak szybko osiągasz z niej zysk, jak szybko osiąga pełną wydajność. Jeżeli te procesy trwają mniej niż trzy miesiące, super, to znaczy, że masz idealny model. Jeżeli między trzy a sześć miesięcy, to jest to optymalne, ale jeżeli powyżej sześciu miesięcy, to ja bym zaczęła się zastanawiać, czy przypadkiem tutaj nie należy przepracować czegoś na poziomie onboardingu. I tu mogę Wam podać fajny przykład. Jeden z moich klientów proces onboardingu miał rozpisanych na dwanaście miesięcy. I nigdy nie zdarzyło się, że w te dwanaście miesięcy zamknął ten proces onboardingu. Usiedliśmy, zoptymalizowaliśmy go całkowicie. To znaczy zamiast czekać dwanaście miesięcy na sprawdzenie, czy pracownik potrafi, czy nie potrafi, zaczęliśmy robić to schodkowo. Pierwszy stopień, masz nauczyć się tego, sprawdzamy, czy umiesz. Umiesz, idziesz na drugi stopień, masz nauczyć się tego, sprawdzamy, czy umiesz. Trzeci stopień, masz nauczyć się tego, sprawdzamy, czy umiesz. Słuchajcie, nie dość, że okazało się, że jesteśmy w stanie szybciej podejmować decyzje derekrutacyjne, no bo jeżeli ktoś się nie sprawdza w swojej pracy, dostawał szansę, nadal się nie sprawdzał, nie był w stanie się tego nauczyć, bo to było dla niego zbyt trudne albo niezrozumiałe, albo po prostu nie chciał, różne były przyczyny, to byliśmy w stanie ustalić z tą osobą dalszą ścieżkę kariery, bo bez pewnych, bez pewnej wiedzy, bez pewnych umiejętności po prostu nie da rady wykonywać tego zawodu. A druga kwestia, przez to, że ci ludzie nie musieli się naraz nauczyć dużej ilości materiału i mieli na to dwanaście miesięcy, w związku z tym odkładali to do ostatniego miesiąca i w tym dwunastym miesiącu zakuwali, a potem to się przeciągało na kolejne miesiące i wtedy dochodziło do tak naprawdę przetestowania, czy umieją już, czy nie. Tylko zaczęliśmy robić to schodkowo. Podzieliliśmy wiedzę na krótkie etapy, podzieliliśmy umiejętności na krótkie etapy, na bieżąco weryfikowaliśmy. To nagle stała się magia. Proces wdrożenia skrócił się do czterech i pół miesiąca.
Bo tyle mniej więcej wystarczyło na to, żeby nauczyć się tego, ale tak porządnie i rzeczywiście zacząć wdrażać te umiejętności. Kolejna rzecz, która powinna stanowić element naszego testu, to jest udział kosztów stałych w przychodach. Ja wiem o tym, że fajnie jest mieć fajne biuro, ja wiem o tym, że fajnie jest mieć fajne systemy i fajnie jest korzystać z usług, które wspierają nasz biznes, tylko pytanie, czy to nie jest na wyrost. Jeżeli w swojej organizacji powyżej piętnastu procent, poniżej piętnastu procent to są koszty stałe, to takie koszty są ok, to znaczy możemy wtedy mm, powiedzieć sobie, że jest dobrze. Jeżeli między piętnaście a dwadzieścia pięć procent przy organizacji skalującej się, no to to powinna zaświecić nam się żółta lampka. Hej, przeanalizuj, pomyśl. Natomiast jeżeli powyżej dwudziestu pięciu procent, no to niestety mamy pewien przerost struktury, mamy pewien przerost na tym etapie rozwoju organizacji, bo to jest dosyć istotne. I ostatnia rzecz to jest kwestia zysku operacyjnego i porównywanie go w czasie. Jeżeli on zaczyna spadać, to jest to sygnał alarmowy. To znaczy, jeżeli my nie mamy nad tym kontroli, to po prostu spadło, to powinniśmy się zastanowić, co tak naprawdę jest elementem, który najwięcej tego zysku zjadło. Jeżeli natomiast rośnie, to fajnie, ale porównuj, w jakich okresach najbardziej istotnie rośnie, przy jakich decyzjach te zyski rosły. Wyciągaj wnioski i analizuj, bo tylko to jest w stanie pomóc Ci podejmować skutecznie działania na przyszłość. No dobra, skoro już wiemy, co należy robić, skoro wiemy, jakie testy wykonywać, skoro wiemy, gdzie mamy pułapki, to teraz zastanówmy się, co my z tym możemy zrobić. Ja bardzo często wdrażam u klientów taką formułę trzech kroków. Krokiem pierwszym to jest po prostu się zatrzymaj. Przestań działać, to znaczy zwielokrotnianie chaosu i bieganie z pustą taczką, bo nie masz czasu zatrzymać się, żeby ją załadować, wcale ci nie rozwinie biznes, a wręcz przeciwnie, sfrustruje ludzi, którzy finalnie odejdą, wy-, wykształci złe nawyki, więc nawet jak za parę lat się zatrzymasz, to to i tak będzie za późno, bo wszyscy ludzie i tak pewnie będą nadawali się do wymiany. Będzie frustrować ciebie, dlatego że masz poczucie, że wydajesz kupę kasy i po prostu nie rośniesz. Zatrzymaj się, po prostu się zatrzymaj. Przez najbliższe trzy miesiące popatrz, co nie działa. Przyjrzyj się temu, jakie błędy popełniacie. Zmapuj, kto i co robi i przez ile godzin. Ja bardzo często daję klientom taką najbardziej prostą tabelkę. To jest tabelka Excela, gdzie jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. I po, jeśli chodzi o pierwszą kolumnę, to są godziny ósma, dziewiąta, dziewiąta, dziesiąta, dziesiąta, jedenasta i tak dalej. I proszę, żeby każdy pracownik wypełnił mi, co robi w każdej godzinie. Znaczy chciałabym wiedzieć. To nie chodzi o kontrolę. To nie chodzi o to, że ja nagle zacznę was rozliczać z tego, ale chcę dokładnie zobaczyć, czy są jakieś rzeczy, które są powtarzalne i my możemy je albo wywalić, albo zoptymalizować, albo dać komuś innemu o niższych kompetencjach, bo ta osoba o niższych kompetencjach swobodnie będzie w stanie to zrealizować.
Albo, i to jest bardzo ciekawe, mam klienta, u którego wyszły nam rzeczy, które były zupełnie zbędnie robione. Znaczy były robione raporty, których nigdy w życiu nikt nie oglądał. I tak było od kilku lat. A na te raporty zespół marnował po kilka godzin w skali miesiąca. To jest totalnie bez sensu. Dlatego też zachęcam do tego, żeby od czasu do czasu zrobić sobie taką retrospekcję, żeby usiąść nad taką tabelą i zastanowić się, hej, czy jest coś, czego my tutaj przypadkiem nie powinniśmy mieć. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest napraw co najmniej dwadzieścia procent zadań, e, takich, które po prostu już dzisiaj możesz usunąć, albo zmienić, albo skrócić. Zobacz, których dwadzieścia procent zadań możesz tak lekką ręką, tak bez żadnego większego zaangażowania. Jak masz to spisane, to jest to wtedy konkretna rzecz, to znaczy masz spisane, widzisz ile czasu, jesteś w stanie podjąć dobre decyzje. Jeżeli natomiast nie masz tego spisanego, to będzie ci działać anegdotycznie. O, bo mi kiedyś pięć godzin ten raport zajmował. Strasznie męczący jest. No nie, nie działamy w taki sposób. Drugi krok to jest naprawianie tak zwanej ekonomii jednostki. Zanim zaczniecie zwiększać skalę, zacznijcie naprawiać to, co jest do naprawienia tu i teraz. Zamiast pracować nad całym budżetem, przyjrzyjcie się marży jednej konkretnej usługi. Zidentyfikujcie koszty, które stoją za tą usługą. Przyjrzyjcie się temu, co możecie zautomatyzować w całym procesie obsługi albo sprzedaży, albo serwisowania, wszystkim, co się do, co dotyczy kosztów tej konkretnej usługi. Czyli nie patrzcie na organizację jakoś szczególnie holistycznie na tym etapie, tylko próbujcie poprawiać pojedyncze wąskie gardła, pojedyncze rzeczy, na których Wam tak po prostu zależy. Ustawcie sobie progi decyzyjne w organizacji. Być może jest tak, że jedna osoba nie musi podejmować wszystkich decyzji odnośnie zakupów, odnośnie kierunków, odnośnie działań. Być może jest tak, że jesteśmy w stanie przekazać pewne zadania innym pracownikom, dać im limit, limity decyzyjne, dać im możliwość podejmowania decyzji do jakiejś kwoty i w ten sposób na przykład odciążyć menadżerów, którzy dzięki temu będą mieli czas na analitykę, na wdrażanie nowych procesów, czy też na dalsze działania. No i to, co jest bardzo ważne, to pamiętajcie o tym, żeby liczyć wszystko ze swoimi dyrektorami finansowymi. Chyba jeden z najważniejszych kosztów już od samego początku funkcjonowania organizacji to jest posiadanie osoby, która wdroży Wam te wszystkie analizy, wdroży Wam dostęp do takich danych, bo im szybciej będziecie to mieli, tym szybciej mie-, będziecie mieli dane do tego, żeby zauważyć, że gdzieś tam wycieka Wam kasa bokiem. Jeżeli natomiast nie macie żadnych narzędzi, jeżeli nie macie żadnych tabel, jeżeli nie macie analityki finansowej, to bardzo trudno będzie podejmować decyzje, dlatego że po prostu kasa będzie wypływała, a wy nawet nie będziecie sobie z tego zdawali sprawy. Dzięki bardzo za dzisiaj. To wszystko, jeżeli chodzi o takie działania dotyczące mądrych decyzji przy skalowaniu biznesu i takich, które zatrzymają nasze koszty, a my widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.